Chcesz w prosty i bezpieczny sposób inkubować jajka, aby uzyskać zdrowe pisklęta? Mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie pokażemy najlepsze inkubatory do jajek w stosunku jakość-cena, od podstawowych modeli dla początkujących po bardziej zaawansowane urządzenia z automatyczną kontrolą temperatury i wilgotności. Przeanalizujemy pojemność, łatwość obsługi, precyzję kontroli środowiska oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać inkubator najlepiej dopasowany do Twoich potrzeb. Wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Numer 1 BREU. Ten ręcznie wykonany inkubator oferuje wyjątkowe doświadczenie, które precyzyjnie odwzorowuje naturalne środowisko kury podczas wysiadywania jaj. Jego konstrukcja odtwarza stałe ciepło gniazda za pomocą innowacyjnego łóżka wodnego, co zapewnia równomierne rozprowadzenie temperatury i sprzyja prawidłowemu rozwojowi zarodków. Dzięki zintegrowanemu systemowi to urządzenie umożliwia przeprowadzenie całego procesu hodowli w jednym miejscu, od inkubacji po wyklucie i pierwsze chwile życia pisklęcia. To nie tylko upraszcza proces, ale także zapewnia ciepłe i bezpieczne środowisko dla nowonarodzonych ptaków. Wykonany z naturalnego drewna, składany ręcznie, inkubator ten to również doskonałe narzędzie edukacyjne dla tych, którzy chcą poznać cykl życia w sposób praktyczny i przystępny. Szczególnie polecany dla rodzin, projektów szkolnych i odpowiedzialnej hodowli. Może być zasilany zarówno z gniazdka elektrycznego, jak i z baterii, co zapewnia jego działanie nawet w przypadku przerwy w dostawie prądu. Dzięki zintegrowanemu systemowi to urządzenie umożliwia przeprowadzenie całego procesu hodowli w jednym miejscu, od inkubacji po wyklucie i pierwsze chwile życia pisklęcia. Numer 2. CONCEPTUS. Ten zaawansowany inkubator został zaprojektowany, aby zapewnić pełne i efektywne doświadczenie w hodowli ptaków, łącząc automatyzację z prostotą obsługi. Jedną z jego głównych funkcji jest automatyczne obracanie jaj, co gwarantuje równomierny rozwój zarodków bez potrzeby ręcznej interwencji. Bardzo praktycznym elementem jest automatyczny system nawilżania, który dodaje wodę w razie potrzeby, utrzymując odpowiednie warunki wewnętrzne. Choć wilgotność nie jest regulowana cyfrowo, konstrukcja zapewnia stabilne i korzystne środowisko dla inkubacji. Wnętrze urządzenia jest uniwersalne i można je dostosować do różnych typów jaj, od kurzych, przepiórczych i kaczych po gęsie, dzięki regulowanym rolkom na podstawie. To sprawia, że inkubator doskonale nadaje się do małych gospodarstw, projektów edukacyjnych czy użytku domowego. Panel sterowania jest intuicyjny, a w trybie automatycznym sam dostosowuje temperaturę w zależności od gatunku ptaka, co pozwala na inkubację bez specjalistycznej wiedzy. Bardzo praktycznym elementem jest automatyczny system nawilżania, który dodaje wodę w razie potrzeby, utrzymując odpowiednie warunki wewnętrzne. Choć wilgotność nie jest regulowana cyfrowo, konstrukcja zapewnia stabilne i korzystne środowisko. Numer 3. PAIDU. Ten kompaktowy i nowoczesny inkubator został zaprojektowany dla osób, które chcą hodować ptaki w domu w sposób prosty, bezpieczny i skuteczny.
Idealny do celów edukacyjnych lub rodzinnych, łączy technologię cyfrową z praktycznym designem, który doskonale pasuje do przestrzeni domowych. Dzięki automatycznemu systemowi kontroli temperatury inkubator utrzymuje stabilne i odpowiednie warunki w każdym momencie, tworząc idealne środowisko do rozwoju jaj kurzych, kaczych czy dzikiego ptactwa. Nie musisz go stale nadzorować. Technologia zrobi to za ciebie. Niewielki rozmiar pozwala na umieszczenie go w dowolnym miejscu w domu, a wewnętrzna tacka jest tak zaprojektowana, aby jajka były bezpieczne i odpowiednio oddzielone. To zwiększa efektywność procesu i zmniejsza ryzyko podczas inkubacji. Oprócz praktyczności, inkubator ten stanowi doskonałe narzędzie do nauki o cyklu życia i narodzinach ptaków, wzbudzając ciekawość i szacunek dla istot żywych, zarówno u dzieci, jak i dorosłych. A wewnętrzna tacka jest tak zaprojektowana, aby jajka były bezpieczne. Numer 4. CHIKER. Ten inkubator o dużej pojemności został zaprojektowany dla osób, które potrzebują niezawodnego urządzenia zarówno w domu, jak i w małych hodowlach. Jego przestronna konstrukcja umożliwia jednoczesne inkubowanie wielu jaj, co czyni go doskonałym wyborem dla osób szukających wydajności bez komplikacji. Dzięki automatycznemu mechanizmowi obrotu jajka są regularnie obracane bez potrzeby ingerencji, co zapewnia ich równomierny rozwój. Ten system nie tylko poprawia skuteczność wyklucia, ale również zapobiega utracie wilgoci, ponieważ nie ma potrzeby częstego otwierania urządzenia. Ciepło jest równomiernie rozprowadzane dzięki kanałowi gorącego powietrza, który cyrkuluje we wszystkich kierunkach, tworząc jednolite środowisko. W połączeniu z automatyczną kontrolą temperatury i wbudowanym wskaźnikiem wilgotności, urządzenie utrzymuje optymalne warunki przez cały okres inkubacji. Łatwy w obsłudze i wyposażony w intuicyjny panel sterowania, inkubator ten jest idealny zarówno do celów edukacyjnych, jak i dla hobbystów rozpoczynających hodowlę ptaków. To również praktyczne i trwałe rozwiązanie dla małych producentów szukających niezawodnego sprzętu. Jego przestronna konstrukcja umożliwia jednoczesne inkubowanie wielu jaj.